Spotkanie drugie. Komunikacja. Miłość pomiędzy mężczyzną i kobietą, miłość, która wyraża się szczęściem, jest wzajemnością, dialogiem, wymianą, komunikacją absolutną. Jest także czymś zupełnie nowym dla tych, którzy przeżywają młodą miłość. Wydaje im się tym bardziej godną podziwu i tym bardziej zachwycającą, ponieważ przez lata nieustannie doświadczali bolesnego uczucia samotności. Uczucie to niekiedy uśpione, czasem agresywne, często pełne rozpaczy, było z nimi zawsze, niczym towarzysz, którego obecności nie można wytłumaczyć. Niekiedy buntowali się przeciw niemu, innym razem stawali po jego stronie. Nie mamy wyboru, jesteśmy sami, pisał Rilke. Można się łudzić, ale ja wolę spojrzeć prawdzie w oczy, nawet jeśli przyprawia o zawrót głowy. Znaczenie uczucia samotności teraz staje się dla nich jasne. Przygotowało ich na miłość i komunikację. Rzeczywiście, jak mogliby pragnąć i przyjąć miłość i komunikację, gdyby nie mieli tego trudnego doświadczenia, że nie jest dobrze, by człowiek był sam? Księga Rodzaju, rozdział 18. Samotność w negatywie powiedziała im to, co teraz miłość mówi im pozytywnie, że komunikacja jest głębokim prawem bytu, że osoba ludzka jest relacyjna. Człowiek istnieje wprawdzie w osobisty sposób tylko o tyle, o ile istnieje dla drugiego, w mocnym znaczeniu, jakie współcześni filozofowie nadają wyrażeniu istnieć dla. Teraz to wiedzą. Każdy z nich mówi: istnieje, gdy istnieje dla ciebie. Komunikacja, komunikacja w duchu, między jednym duchem i drugim, jest niezwykłym doświadczeniem. Ale człowiek jest duchem wcielonym. Komunikacja odbywa się poprzez nasze ciała. Spojrzenie, uśmiech, uścisk dłoni, dar ciała. Wszystko staje się środkiem komunikacji. Postawy i gesty, podobnie jak słowa, posiadają swoje znaczenie. Ale duch musi być obecny we wszystkich tych działaniach cielesnych, wejść w nie, aby je przemienić, czuwać, aby nie przerodziły się w nawyki czy automatyzm lub co gorsza, aby nie stały się jedynie wyrazem instynktu cielesnego. Narzeczeni i nowożeńcy mają prawo cieszyć się z cudownego wybawienia, które zawdzięczają miłości. Dzięki miłości właśnie uciekli od samych siebie.
Jest to rzeczywiście cudowne wybawienie. Ale niech uważają. Jest to także bezlitosny wymóg. Nie chodzi o to, by komunikować się tylko w przyjemnych momentach, kiedy wszystko jest łatwe, ale przez całe życie. I jeśli na początku nic nie wydawało się prostsze, to było jak ukojenie. Bardzo szybko zdajemy sobie sprawę z tego, że komunikacja, która jest wymogiem miłości, idzie znacznie dalej niż myśleliśmy. Chodzi o znacznie więcej niż odmianę czasownika kochać. Wymianę emocji, uczuć i łatwych myśli. Chodzi o ujawnienie swojej najgłębszej istoty, swojego najbardziej intymnego ja i odkrycie go takim, jakim jest ze wszystkimi jego bogactwami i niedomaganiami. I to nie tylko w chwilach, gdy przyjemnie jest otrzymywać, ale w każdej chwili, gdy musimy otworzyć się na przyjęcie obecności, słowa, daru drugiej osoby. Tak, komunikacja nawet między ludźmi, którzy się kochają, jest trudna, a czasem okrutna. A jej okrucieństwo to okrucieństwo nauczyciela, który wymaga przekroczenia siebie, zaangażowania wszystkich swoich sił. Ci, którzy zgadzają się na komunikację, wyruszają w drogę, aby żyć. Ci, którzy jej odmawiają, skazują się na uduszenie. Tak naprawdę tylko miłość może dokonać cudu, skłaniając do komunikacji te zamknięte istoty, którymi są ludzie od czasu grzechu, przez który Adam, odcinając się od Boga, odsunął się od stworzenia. Warto zauważyć, że prawdziwa komunikacja z jedną osobą prowadzi do relacji z całym światem. Och, znalazłem coś tak wspaniałego. To miłość, która powinna dać mi klucze do świata, zamiast je odbierać. Tak wielu moralistów nie rozumie tego cudu i nieustannie namawia mężów i żony, by nie dali się pochwycić miłości. To prawda, można źle kochać, a fałszywa miłość narzuca pęta ludziom, ale prawdziwa miłość uwalnia ludzkie serce. W dialogu z Bogiem. Wielki nauczyciel Duch Święty, któremu miłość daje szczególnie korzystne pole do działania, pracuje, aby przeprowadzić tych, którzy się kochają, od komunikacji ze sobą nawzajem do komunikacji z Bogiem. Jeśli już Go znają, otrzymają ogromną pomoc poprzez ich miłość, aby mogli żyć nią doskonalej. Wszystkie prawa komunikacji, które z czasem odkryją we wzajemnych relacjach, wkrótce objawią się im jako tajemnice, które pozwolą wejść głębiej w bliskość z Bogiem. W przypadku tych, którzy jeszcze nie nauczyli się żyć z Bogiem, ale chcieliby, ważne jest, aby im uświadomić, że religia chrześcijańska jest komunikacją między człowiekiem a Bogiem, między każdym człowiekiem a Bogiem, komunikacją w miłości. Trzeba przedstawić im Boży zamysł jako wielkie przedsięwzięcie kierowane wolą Boga, by wejść w komunikację z każdym ze swoich dzieci, jako wezwanie Boga do człowieka, do wszystkich ludzi, do wejścia w osobistą relację z Nim.
Wówczas, zarówno na poziomie wiary i na poziomie ludzkiej miłości i o wiele głębiej odpowiadając na Boże wezwanie do miłości, człowiek dozna uczucia otwarcia się na byt, odkrycia prawdziwego życia. Dotychczas zastanawiał się czasem, czy jego istnienie jest prawdziwe, czy nie jest tylko snem. Teraz wie, że jest, że żyje. Istnieje, o ile istnieje dla Boga i dlatego, że istnieje dla Boga. Odmowa komunikacji już na poziomie ludzkim jest autodestrukcyjna. Na poziomie religijnym jest to ściśle mówiąc śmierć. Odcinamy się od Boga, dlatego moraliści mówią o grzechu śmiertelnym. Tak jak ludzka miłość, daleka od izolowania nas, daje nam klucze do światła, tak komunikacja z Bogiem realizuje ten paradoks oderwania nas od całego stworzenia i doprowadza nas do komunikacji ze wszystkimi istotami, ale w Bogu. Posłuchajcie Francisa Jamesa. Wydawało się, że przed jego oczami otworzył się nowy świat. Ptak, drzewo, kamień miały wyrazistość, jakiej nigdy nie znał, a tafla, na którą spadły promienie słońca, była głęboka i czysta. To nie był już ten szalony, groteskowy koszmar, w którym rzeczy wydają się zaskakiwać tym, że istnieją. Teraz każda rzecz była taką, jaka jest. Z wiersza Car maintenant, nourris d'un enfant brûlé. Czytając ten tekst, można sobie wyobrazić, że autor napisał go w czasie swoich zaręczyn. W rzeczywistości był to dzień po jego nawróceniu. To, co sprawia, że tak łatwo się pomylić, to fakt, że każda autentyczna miłość, a dużo bardziej miłość Boga niż miłość małżeńska, daje nam braterskie serce dla wszystkich istot we wszechświecie. Tak więc Duch Boży uczy komunikowania się z Bogiem na podstawie doświadczenia komunikacji w ludzkiej miłości. Ale ma także do dyspozycji inne, jeszcze potężniejsze narzędzie. W samym sercu miłości przywraca poczucie samotności. Narzeczeni młodzi mężowie wpadają w panikę. Czy mylili się, myśląc, że miłość i samotność są nie do pogodzenia? Są swoim zaprzeczeniem? Że miłość definitywnie wyeliminuje uczucie samotności? Czy to możliwe, że Paul Valéry miał rację? Bóg stworzył mężczyznę, ale widząc, że nie jest wystarczająco samotny, dał mu kobietę, aby poczuł swoją samotność? Chodzi raczej o to, żeby zakwestionowali swoje doświadczenie samotności. Obecna samotność przypomina im, że to palące uczucie, którego doświadczali w okresie dojrzewania, miało znaczenie.
Ostrzegało ich, że człowiek nie został stworzony do tête-à-tête z samym sobą, ale do komunikacji ze wzajemnej miłości. Ich dzisiejsza samotność, ta samotność w miłości jest zupełnie innego rzędu. Jest także ostrzeżeniem. Ale podczas gdy dla nastolatka było to zaproszenie do dialogu z kobietą, dziś jest to zaproszenie do dialogu, do komunikacji z Bogiem. Być może wierzyli, że ich ludzka miłość wystarczy, by wypełnić ich serca. Ale Bóg nie mógł im pozwolić, by długo pozostawali w błędzie. Zostali stworzeni do innego rodzaju miłości. Więc niech nie zwlekają z odpowiedzią. Czy chrześcijanie mogliby uchronić się przed tym nowym działaniem samotności? Niewątpliwie, gdyby ich zjednoczenie z Bogiem było wystarczająco głębokie. Gdyby ich ludzka miłość była wolna od wszelkich iluzji, nie odczuliby tego ukąszenia. A jednak to uczucie często pojawia się również u chrześcijan. Pewien człowiek napisał: czy życie nie jest tylko nauką samotności, a małżeństwo najsubtelniejszym środkiem do jej osiągnięcia? Nie. Nie jest to najsubtelniejsza droga do samotności, ale do życia z innym, który kładzie kres wszelkiej samotności. A w małżeństwie chrześcijańskim ten inny jest blisko. Możemy go spotkać właśnie w dialogu małżeńskim. Czyż nie powiedział: bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich? Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 18, werset 20. Ale mężowie są zaniepokojeni. Czy nie należy obawiać się tego wezwania innej miłości? Czy miłość małżeńska nie zostanie przez to urażona? Odpowiedzi pewnego dnia udzielił mój przyjaciel, odpowiadając mi o swojej głęboko religijnej żonie. Po modlitwie jej czułość wobec mnie odnawia się.
Podsumowanie. Komunikacja. Ksiądz Henri Caffarel definiuje komunikację jako istotny element stanu łaski, który pojawia się wraz z miłością. Podkreśla, że komunikacja nie tylko wspiera relacje małżeńskie, ale także wpływa na nasze relacje z innymi. Droga do prawdziwej komunikacji zaczyna się od doświadczenia samotności. Uczucia, które może być przerażające, ale ujawnia istotną prawdę. Człowiek istnieje po to, aby wchodzić w relacje, aby powiedzieć: istnieję, ponieważ istnieję dla ciebie. To odkrycie popycha do miłości i ciągłej komunikacji, werbalnej, niewerbalnej, a nawet duchowej, prowadząc nas do wyższego wymiaru szczęścia, któremu zawsze towarzyszy Duch Święty.
Bóg chce, abyśmy byli szczęśliwi i cieszy się naszym szczęściem. Małżonkowie muszą jednak zdawać sobie sprawę, że komunikacja nie może ograniczać się wyłącznie do przyjemnych chwil, ale musi być pielęgnowana także w trudnościach. Czasami może się wydawać, że tracimy coś z tego, co urzekło nas w drugiej osobie. W takich chwilach komunikacja staje się wezwaniem do działania i dzielenia się tym, co w nas najgłębsze i najbardziej intymne. I zawsze bycie otwartym na słuchanie i bycie wysłuchanym. Ten wysiłek utrzymania autentycznej komunikacji przenosi miłość na głębszy, bardziej duchowy poziom. Miłość małżeńska odzwierciedla również naszą relację z Bogiem. W chrześcijaństwie religia jest pojmowana jako pełna miłości komunikacja Boga z każdym człowiekiem. Odkrywając Boży zamysł wobec nas, możemy powiedzieć: istnieje, ponieważ istnieje dla Boga. Ta więź z Nim staje się wzorem dla naszych ludzkich relacji, w których również czujemy się powołani do kochania, dzielenia się i nawiązywania relacji. Mimo że uczucie samotności może pojawić się nawet w miłości, nie powinno nas to przerażać. Jest to zaproszenie do tego, by pamiętać, że nie zostaliśmy stworzeni, by być sami i że Bóg zawsze będzie z nami, pomagając nam znaleźć pocieszenie i spełnienie zarówno w naszych ludzkich relacjach, jak i w naszej więzi z Nim.
Obowiązek zasiadania. Wskazówki do obowiązku zasiadania. Relacja w małżeństwie rozgrywa się na wielu płaszczyznach. Obejmuje wszystkie aspekty rzeczywistości i nie zawsze przebiega w atmosferze całkowitej szczęśliwej bliskości i tylko w chwilach wymarzonych i wyjątkowych. Wspólne życie pozwala poznać się tak dobrze, że wszelkie słabości i dziwactwa, cienie, które pojawiały się już na początku znajomości, a które każdy skrzętnie maskował, stają się ewidentne. Dzień po dniu, w wyniku ciągłego powtarzania, wady te stają się tak obecne, że często przesłaniają wszystko inne. Wyjątkowe cechy charakteru schodzą na drugi plan w obliczu codziennych problemów. Osoba, która na początku wydawała się tak atrakcyjna i którą z zapałem odkrywaliśmy, w końcu jest bardzo bliska. Zbyt bliska, by nadal budzić tylko podziw. Panuje powszechne przekonanie, że kiedy się zakochamy, wtedy idealizujemy ukochaną osobę. A kiedy ten etap mija, konfrontujemy się z jej prawdziwym obliczem. Ale to nie do końca tak. To, co początek miłości pozwala odkryć w drugiej osobie, nie należy do sfery iluzji. Wręcz przeciwnie. Jest to brama, która otwiera się i pozwala zobaczyć to, co w drugiej osobie najprawdziwsze i najlepsze. Pod warunkiem, że wspólne działanie, które rodzi miłość w początkowej fazie, pozostanie aktualne między dwojgiem ludzi.
Jest to więc zadanie. Trzeba podjąć działanie. Wspólne. Dotyczy więc obojga. Jeśli zaangażuje się tylko jedna osoba, realizacja stanie się pewnie prawie niemożliwa. Jeśli użyjemy inteligencji serca, tej zdolności rozumienia i akceptowania życia, zobaczymy, czy pomimo niejasnych i sprzecznych cech, które odkryliśmy w nim lub w niej, pozytywne cechy niwelują te negatywne, które są źródłem cierpienia. Przede wszystkim należy pielęgnować serce pełne miłosierdzia, które rozumie i akceptuje, które jest cierpliwe i potrafi wybaczać, które spogląda z miłością na drugą osobę, które przestaje krytykować i uczy się wyrażać zachwyt, które uznaje swoją potrzebę drugiej osoby i mówi jej o tym. Bardzo łatwo jest myśleć o tym, co można dostać. Trudniej jest zapytać siebie, czego potrzebuje druga osoba.
Propozycje pytań do obowiązku zasiadania. 1. Na początku wspólnego zasiadania, po powierzeniu się Bogu, poświęćmy dłuższą chwilę na indywidualne rozważanie z kartką papieru i ołówkiem. Postarajmy się przypomnieć i konkretnie odpowiedzieć na dwa następujące pytania. Co podobało mi się w drugiej osobie podczas pierwszych spotkań? Czy potrafię wymienić wszystkie zalety i piękno, które nadal dostrzegam w moim współmałżonku? Po upływie odpowiedniego czasu podzielmy się z sobą tym, co napisaliśmy i porozmawiajmy. 2. Samotność. Czy jako nastolatek lub młody dorosły odczuwaliśmy samotność, zanim poznaliśmy swojego przyszłego współmałżonka? Porozmawiajmy o tym stanie samotności, jego ewolucji na początku naszego związku, a następnie po kilku latach małżeństwa. 3. Jaki związek widzimy między samotnością a bliskością Boga? Czy pewien rodzaj samotności zbliżył nas do Boga? W jaki sposób? 4. Jakie są nasze ulubione sposoby komunikacji? Czy zmieniły się na przestrzeni lat? Jak zwracamy uwagę na własną mowę ciała i mowę ciała naszego partnera? Porozmawiajmy o miejscu czułości w naszej relacji małżeńskiej.
5. Kochać to znaczy codziennie coraz lepiej poznawać drugą osobę. Zawsze będziemy musieli odkrywać ją przez słuchanie i dzielenie się. Czy potrafimy zidentyfikować przeszkody w komunikacji z naszym współmałżonkiem? Czy potrafimy wymienić wszystkie bariery w komunikacji i wspólnie poszukać sposobów, aby je wyeliminować? Spotkanie ekipy. Czytanie słowa. Niech nie wychodzi z waszych ust żadna mowa szkodliwa, lecz tylko budująca, zależnie od potrzeby, by wyświadczyła dobro słuchającym. I nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani na dzień odkupienia. Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważenie wraz z wszelką złością. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie, tak jak i Bóg nam przebaczył w Chrystusie. List do Efezjan.
Przygotowanie spotkania. Propozycje pytań. Religia chrześcijańska jest komunikacją człowieka z Bogiem. Zamysłem Bożym jest nawiązanie osobistych relacji ze swoim stworzeniem. Jak przeżywamy te dwie miłości? Miłość Boga i miłość współmałżonka. Jaką konkretną pomoc oferujemy sobie nawzajem, aby wspierać się w relacji z Bogiem? 2. Bóg dał nam współmałżonka, abyśmy go kochali. Ksiądz Henri Caffarel pisze, że to właśnie w dialogu małżeńskim Duch Święty uczy nas komunikowania się z Bogiem. Jak organizujemy nasz obowiązek zasiadania? Jak się do niego przygotowujemy? Co musimy zrobić, aby nasze serca były gotowe na ten czas oddania się, abyśmy mogli lepiej kochać i doświadczać w naszej miłości boskiej miłości naszego Boga? 3. Porozmawiajmy o tym, w jaki sposób komunikacja małżeńska oparta na miłości i prawdzie wprowadza w nas w komunikację z samym Bogiem. Uświadamia nam, że istniejemy nie tylko dla naszego współmałżonka, ale także dla Boga. Otwiera nas na odmienność Boga, ale także wszystkich ludzi.